Dzień dobry, Marta Cykała, witam serdecznie i zapraszam do obejrzenia pierwszego odcinka telewizji Gimnazjum numer trzy. To dopiero początek naszej działalności, więc przepraszamy za ewentualne błędy i niedociągnięcia. dwudziestego piątego listopada dwa tysiące czternastego roku w naszej szkole miała miejsce premiera spektaklu Kopciuszek przygotowanego przez Koło Teatralne pod okiem księdza Jarosława Szumańskiego. Spektakl obejrzeli zarówno uczniowie naszej szkoły, jak i zaproszonych szkół podstawowych, a także przedszkolacy. W rolę tytułową wcieliła się Łucja Furgał, a księcia zagrał Tomasz Biliński. Dekoracje przygotowali uczniowie wraz z panią Ireną Turowską. Zobaczcie krótką relację z tego wydarzenia. Czemu moja Haneczka się dąsa?
Bo lustereczko się ze mnie natrząsa. I pomogą koronki i tiule, gdy się widzi taką brzydulę.
A ty, czemu córeńko taka krzywa? Na czym ci Kasieńko zbywa?
Mam ja, matko, zgryzotę nieustanną, żem brzydka i zostanę starą panną. Chętnie bym te wszystkie lustra potłukła, bo wyglądam w nich jak ta kukła.
To nieprawda, buziaczek masz słodki, dla mnie obie jesteście ślicznotki.
Szlachty i do mieszczan! Król jegomość wielce wzruszony ogłasza na wszystkie strony, że jak każe pradawny zwy, zwy, zwyczaj, szuka nadobnej żony dla syna królewicza. O, obwiesza więc wszystkim i wszędzie, że dnia dwudziestego piątego listopada w pałacu bal się odbędzie, a którą pannę królewicz wybierze, której da pierścień i słowo, ta będzie przyszłą królową.
A oto panna nieznana mieście, skromności niewieściej.
Ale ja muszę wracać do miasta, bo już północ. Jedenasta. Nie ma ani chwili do stracenia.
Nie uciekaj, zaczekaj!
Królewiczów,
Pożar, zatrzymajcie ją, a kto ją dogoni, ten pierścień dostanie.
Pantofelek zgubiła na schodach. Tak, tak. Pantofelek leży jak ulał. Pójdziesz z nami, panienko, do króla.
Dzisiaj miała miejsce premiera spektaklu Kopciuszek w wykonaniu koła teatralnego przygotowa- przygotowywanego pod kierownictwem księdza Jarosława Szumańskiego. Proszę księdza, jak, jakie wrażenia po premierze?
Jestem zadowolony. Myślę, że to, co miało być przedstawione, zostało przedstawione i odbiór był jak najbardziej pozytywny przez publiczność.
A jakie plany na przyszłość?
No, dzisiaj i w tym czasie teraz dni najbliższych Kopciuszek jeszcze dla zaproszonych gości, jeszcze uczniów szkół, dla dzieci z przedszkoli miasta Ciechanowa, a już niebawem święta Bożego Narodzenia, więc grupa teatralna zabierze się pracowicie do, przygot- do przygotowania misterium o Bożym Narodzeniu.
A jak się księdza współpracuje z uczniami?
No, ta współpraca jest zawsze bardzo trudna, dlatego że ja jako reżyser mam pewien pomysł, a aktor musi to wykonać albo musi zaproponować jakąś swoją wizję na rolę, na strój i wtedy czasami są jakieś mm, Trudności, ale po to są próby, czasami jakaś adrenalina, czy nawet i kłótnie, po to, żeby to przedstawić dobrze, prawda?
Potwierdzam.
Właśnie.
Są z nami uczennice Szkoły Podstawowej numer pięć. Powiedzcie dziewczyny, jak wam się podobało przedstawienie?
Bardzo nam się podobało. Było ciekawie i no, były fajne sceny.
A, A co najbardziej ci się podobało?
Yy, najbardziej to mi się chyba podobali aktorzy i wszystko mi się podobało.
A czy poznałaś któregoś z aktorów?
Tak.
Absolwenci szkoły, tak?
Tak.
I jesteście z nich dumne?
Tak, bardzo.
A powiedzcie, jaki morał zawierała bajka według was?
Ym, no, można powiedzieć, że taki o,
Mm, o tym, że dobro.
o tym, że lepiej być e, dobrym.
Teraz porozmawiamy z e, nauczycielkami z, ze szkoły podstawowej numer sześć. Czy mogłaby nam Pani powiedzieć, jak podobał się e, Paniom spektakl?
Bardzo nam się podobał. Duże przedsięwzięcie, szczegóły dograne, z wielkim rozmachem zrobione, z dużym polotem. Naprawdę ja osobiście jestem pełna uznania. Bardzo mi się podobało.
A co zrobiło na, e, co zrobiło największe wrażenie na Paniach?
Piękna gra aktorska, y, podkład muzyczny i przygotowanie. No były potknięcia, które tak wspaniale były, no muszę o nich powiedzieć.
Ograne w sposób zawodowy.
O, tak, tak, także dzieci na pewno, widzowie młodzi nie zauważyli i, i, to, i to jest na plus.
I sądzą Panie, że podobało się, podobało się dzieciom?
No widać było po reakcjach, prawda?
Widać chyba było tak.
Oklaski były, uśmiechy.
W odpowiednim, tak.
A poznały Panie e, z absolwentów? E,
No właśnie to też był taki chyba duża przyjemność i duży smaczek, można powiedzieć.
Przyznaję się bez bicia, że dwóch panienek nie rozpoznałam.
Tak?
Ale to już wzrok nie ten.
Ja no swojego najukochańszego ucznia, który był królewiczem, poznałam od razu.
Nie, nie dało się nie zauważyć.
Tak.
I miło wiedzieć, że ci, którzy zaczynali w kole teatralnym u nas, kontynuują tutaj, prawda?
I są Panie...
Fajnie było zobaczyć te twarze.
Zauważyły Panie ten rozwój, jak się zmienili?
No zdecydowanie.
Dziękujemy za rozmowę.
My dziękujemy za zaproszenie.
Witamy Panią Dyrektor. Proszę Pani, mogłaby nam Pani powiedzieć, czy jest Pani usatys- usatysfakcjonowana pracą koła teatralnego?
Witam serdecznie, jestem bardzo usatysfakcjonowana pracą i księdza Jarka, i wszystkich aktorów, którzy wzięli udział w dzisiejszym przedsięwzięciu. Myślę, że była to fajna sprawa. Kopciuszek, bajka wszystkim znana. Dotarło do każdego widza i dotrze, myślę, i do małego, i dużego. Przesłanie ogromne. Ksiądz Jarek tutaj ujął i młodzież przekazała. Także myślę, że tego typu akcje są wskazane. Zresztą samo zaangażowanie młodzieży też było bardzo ważne, bo Też się liczy to, żeby jakąś pasję młodzież poczuła i myślę, że, że coś takiego jest. Także koło plastyczne, które może jak gdyby troszeczkę było tłem do dzisiejszego działania, no spełniło wszelkie nasze oczekiwania. Już nie mówiąc o waszych pięknych kreacjach, które wiem, że były przyczyną, za przyczyną. Tutaj się zjawiły księdza Jarka. Pomógł ogromnie, czy pożyczył, czy w jakiś inny sposób to wszystko do szkoły nam przekazał, dał, abyście mogli uczestniczyć i być aktorami w tak cudnych strojach. Także dzięki serdeczne dla księdza Jarka, podziękuję mu jeszcze osobiście, dziękowałam i myślę, że to nie będzie jedyna yy, inicjatywa koła teatralnego. Liczę na więcej. Pamiętajcie i przekażę też i przekażcie księdzu Jarku, że w miarę, Jarkowi, że w miarę jedzenia apetyt rośnie. Więc poprzeczka już jest bardzo wysoko postawiona, a będę ją coraz wyżej stawiała. Także czekam i liczę na jeszcze więcej.
Na pewno nie zawiedziemy. Dziękujemy za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
dwudziestego szóstego listopada w naszej szkole odbył się konkurs ortograficzny pod hasłem Chwyć byka za rogi, przygotowany przez panią Rapacką-Mazur, panią Pęczkowską-Repelewską, panią Skowrońską i panią Otłowską. W konkursie wzięli udział uczniowie szkoły podstawo- podstawowej numer siedem, cztery i trzy. Nagrody otrzymało dwóch uczniów szkoły podstawowej numer siedem, dwóch uczniów ze szkoły podstawowej numer cztery, jeden reprezentant szkoły podstawowej numer trzy.
Dla każdej szkoły i też jest kolejność taka przypadkowa.
Przypadkowa.
Tak. Szkoła podstawowa numer cztery. Pani Asiu, kogo jeszcze jakieś dziecko z podziękowaniem? Jeszcze. Bardzo dziękujemy. Proszę przekazać dla pani dyrektor. Bardzo proszę. Dla szkoły numer cztery. Dla szkoły numer siedem.
Tak.
Zapraszam. Podziękowania. Dziękuję bardzo. Proszę panią dyrektor, pani i panu dyrektorowi, bo w zależności od szkoły przekazać też podziękowania. No i tu akurat panu dyrektorowi.
I na, tak, i, i, i już dla pana dyrektora najmniejszej pan odbierzesz, tak?
Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję.
Odbierz. Tak.
To tobie mam wręczyć, czy pani? To może panu dyrektorowi wręczyć, tak?
Tak, tak.
Podziękowanie. Proszę bardzo.
Oczywiście, tak? No, oczywiście.
Proszę.
To wszystko w premierowym odcinku naszej telewizji. Zapraszamy na następny. Do zobaczenia.